Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w. Jest to Close to the Sun, a ja jestem Yuno i mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. E, gram zupełnie na ślepo. Mm, o, ładne coś tam się pojawiło, a ja e, od razu w opcję weszłam. W ogóle jak tak zerknęłam na pierwszy rzut oka, gra mi wygląda na takiego Bioshocka bardziej przygodówkowego, więc e, może być ciekawie. W ogóle to przenosimy się na jakiś statek, e, na którym doszło do dziwnych wydarzeń e, na przełomie wieku bodajże dziewiętnastego i dwudziestego. Mm, wynalazek Nikoli Tesli tutaj jest bardzo istotny. Tyle o grze wiem, więc e, nie wiem, czy to dużo, czy nie. Sam już ten ekran początkowy bardzo do mnie przemawia i już nie mogę się doczekać, e, żeby w to e, zagrać. Tylko no właśnie, jak mówiłam, mam nadzieję, że nie będę się jakoś za bardzo męczyć. Nie wiem, czemu mam kontynuuj, jak nie grałam. Więc oczywiście klikamy nową grę. No i jasne, że na pewno. Uuu, wow. Nieźle się zaczęło. Tak z przytupem, muszę powiedzieć. E, dział bezpieczeństwa prowadzi obserwację całego personelu na pokładzie. A, nie zdążyłam doczytać. Wyjątkowy umysł Ady. No dobrze, rozpoczynamy. Prolog.
My dear sister, I left you suddenly and without warning. For that and so much more to come, I apologize. I didn't board the Helios knowing what would happen, only that pursuing my research could change the world. And we did! Just not in the way I'd imagined. Not yet, anyway. I want to explain everything now, so that you'd see that there is nothing to fear. You've always tried to protect me, my big sister, but this was meant to be. It's now my turn to protect you, if only so that things unfold the way they are meant to.
Time and necessity has kept us apart, but that is about to change. We need you here aboard the Helios with me. I've enclosed a receiver, and as the name implies, it can receive signals through which we will communicate. I know little of this will make any sense right now, but I also know that you will keep your promise. I love you. Your sister, Ada.
Pretty light on details there, Ada. You leave without warning and now need me aboard the Helios? What aren't you telling me?
Ta, potrzebuje nas na tym pokładzie, e, też nam nic takiego nie mówi. Dobrze, czyli przynajmniej wiem już, e, jak nasza główna bohaterka się nazywa, Rose. Kursor mi tu e, momentami wyskakuje. W zasadzie nie wiem dlaczego, nie powinien chyba. No i może jakoś, e, może jakoś przeżyjemy. E, mimo wszystko. E, dobrze, możemy to zbadać. Helios Triumf inżynierii, gwarancją rozwoju nauki. Dołącz do załogi Heliosa. Złóż podanie. Możemy trochę rzeczy poprzeglądać. O, mydełko, umywalka. To jest, rozumiem, nasz pokój. Bardzo ładny. Mm. Groźnie te fale wyglądają. Choroby morskiej nie mam, ale mm, nie przemawia do mnie taka duża, słona woda, co?
Esteemed board and crew guest, we will shortly be approaching the Helios.
Szanowny gościu firmy. Wkrótce dotrzemy do Heliosa.
For safety reasons, we ask that you enter the observation cabin located atop the shuttle. Docking once all passengers are secured. Thank you.
Hmm.
Hope the docking works better than these automated announcements.
<laughs> To fakt, a my zaraz się misją zajmiemy, ale najpierw mm, zobaczmy. Przekraczamy kolejne granice nauki pod kierunkiem samego Nikoli Tesli. Wynalazki i innowacje bez sztucznych ograniczeń finansowych i politycznych. Globus, no, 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 tam oczywiście. Drzwi zamknięte, tutaj jeszcze coś. Hmm, gazetka. Brytyjska marynarka w pościgu za Heliosem. O proszę, proszę. Hmm, premier żąda uwolnienia naukowców. Eee, teraz pytanie, czy to czytać bardziej jakoś z niemiecka, czy jak te... Eee, no właśnie. Jakoś nie zwróciłam uwagi, jak tam czytali. Dobra. Zamiast tak się może rozglądać. A no nie, wybaczcie. O, jak zwykle w grach pełnia księżyca. Nie no, zamiast tak bez sensu biegać i po prostu sobie wszystko oglądać. O nie, nie mogę tam wejść. To może powinnam zacząć grać, co?
No właśnie, i to tak grać, grać na serio. Mm, tak, trochę tu widzę naokoło. O, kolejne jakieś papiery do przestudiowania. Wielki Teatr Heliosa. A no cóż, w ogóle to jak widzę jesteśmy same z Rose. Hmm, co? Niczego dobrego nie zapowiada. O, mogę wejść jeszcze do środka? Mm. A, to jest co, naokoło taka droga, czy jak? Tak. To jest droga naokoło. Wow, odkrycie moje. <laughs> No nic, chodźmy na górę, chociaż jej, jak pięknie to niebo, fale, ojej, jak księżyc się cudownie w morzu odbija. Tak, wizualnie gra robi ogromne wrażenie już od początku. Okej, grywalnie jest bardzo przystępna jak na razie. Chociaż samouczka nie uświadczyłam. Więc zakładam, że niczego trudnego tu gra dla mnie nie przewiduje. A tutaj myślałam, że tu coś przy tych guziczkach mam kliknąć. No, jak się okazuje nie. Czyżby koniec prologu? Tak, widzę, że przy ekranach wczytywania gra lubi się trochę wykrzaczyć. Tak w ogóle chyba adekwatne, adekwatna nazwa tego studia. Hmm. Trochę to tak e, zahacza o klimaty ze statkami widmo, ale oczywiście wiem, wiem, że to nie to, tu raczej inne klimaty będą, chociaż kto wie. Nie chciałam tu za dużo gadać, by klimatu nie psuć. Widzę, jest taki pozytywnie ciężki, troszeczkę mroczny, ale w takim baśniowym stylu.
No i steampunk też tutaj ewidentnie da się odczuć. Eee, konieczność poruszania się po wielkim statku. Dobrze, i rozdział pierwszy. A, no tak, mam nacisnąć. Dobra, wstajemy. I coś się stało z dźwiękiem. Wejdź na pokład Heliosa. Hmm. Halo, gro, co jest? Hmm. Dobra, już odzyskałam chyba kontrolę nad tym wszystkim. Nad grą <laughs> znaczy się. No i przy ekranach ładowania trochę widzę, yy, będzie problemów. Ale wow, trybiki, światełka. Tak jak mówiłam, bardzo steampunkowo, no przepięknie. I jak mówiłam, moi drodzy, mrocznie.
I thought the Great Helios would be more busy.
<laughs> Tłoczniej to też, ale...
I guess Ada didn't tell anyone I was coming.
No właśnie, gdzie są wszyscy? Hej! E, tłoczniej, ale myślałam też, że no, że będzie jaśniej, nie? Tak nie myślałaś, Rose? <laughs> No dobra, ja też nie. Ale hej, ja zaczynając grać w tę grę, mniej więcej już coś wiedziałam. Jakie pomruki. Rozumiem, że maszyny.
The Helios, a scientific endeavor that cruises in luxury while the rest of the world is left to fend for itself.
Tak. Jestem ciekawa, jak wiele tu mamy y, z otoczenia do penetracji, jak wiele jest tutaj przedmiotów, które można zbadać, przeczytać, jakieś notatki. Hmm, nie wygląda na to, żeby tu zaraz coś jakoś było w ilości większej. No cóż, jak nie, to nie idziemy. Tu chociaż...
How am I supposed to get across?
Mm, może po prostu mam to sobie, chciałam powiedzieć, otworzyć, ale...
Seems like I'll have to let myself in.
No właśnie, nikt nam tu raczej nie pomoże. Szczur okrętowy. Dobra. Mm, to. No, jakie to miłe, że poczyniło to to za nas mm, honory. Muzykę nawet włączyło, jaką skoczną. Hmm, tylko że jak widzę, nie ma tu nikogo, kto by jakoś tam specjalnie pląsał sobie. E, tylko, tylko właśnie Rose tutaj jest. Ojej, to jest o wiele ładniejszy globus, kurwa. <laughs> <laughs> Globus niż ten, e, co w tam na statku był. E, śliczny, e, ale tak, już reflektor mnie wystraszył. Nie, no bo nie myślałam, że takie coś na wstępie.
Wardenclyffe, a company distributing electricity to half of the world and yet still hungers for that other half.
O, Wardenclyffe, okej. Okay. A, coś to robi? Nie, tylko chyba jakieś oznaczenia, gdzie jestem mniej więcej. Dobra, czyli tak, wchodzimy do środka. No w sumie wejść to raczej do środka, bo raczej wejść na zewnątrz się nie wyjdzie. Oj, ktoś tu własne coś dopisał.
Quarantine? What have you got yourself into, Ada?
Dobre pytanie.
Great!
A super, super. Widzę, że jest przynajmniej zapis. Mm. Tu. Mm. Oho. To wyglądało, jakby sam statek krzyknął. Tu, rozumiem, mogę przeskoczyć? No, nie tak jakoś parkurowo specjalnie, ale też ładnie to zrobili, tak realistycznie bardzo. Tu coś, aha, mogę zrobić. To znaczy tak jakby... Mhm, czego się nie dotknę, to zepsuję, jak widzę. Co wyłącz dwa przełączniki?
Hmm. Elevator up ahead.
Aha, tu jest ta winda, a tam pewnie pierwszy z tych przełączników. Dobrze, to idziemy. Widzę jakieś zielone światełka, no czyli coś tam jeszcze działa, ale chwila, moment, co jest tutaj? Aha, zamknięte drzwi, miło. No i ułatwia nam to życie, bo przynajmniej wiadomo, gdzie iść, a tu coś może się kryje, tak, ciemność. Tak, światełka lubią gasnąć tu, jak widzę, i lubią mnie straszyć. No, chociaż mm, akurat horrory wolę, żeby straszyły klimatem.
This is Nikola Tesla speaking, and unless it wasn't already obvious, this ship is under strict quarantine. There is to be no movement on or off the Helios. And yet, here you are. Another one of Edison's spies, I presume. Hmm, no matter. Movement throughout the ship has been restricted. Whether you are friend or foe, do watch your step.
Gee, thanks for the warm welcome.
Hmm.
Now what have you done with my sister?
Ciekawe to tak w ogóle dosyć. Mm.
I takie... No, podejrzane. E, ogólnie trochę. Dobra, tu mamy coś do czytania znowu. E, francuska klimatolog, e, widziana na łodzi. Kolejny znany naukowiec. Hmm, czyli no całkiem sporą ekipę pewnie tutaj e, uzbierali. I właśnie, coś się musiało stać złego. Pytanie, czy ktoś to zaplanował, czy właśnie był jakiś wypadek? Hmm. W sumie wszystko się mogło stać. Trochę,
Okay, one more to go.
ta, trochę w ciemno patrzę, te dźwignie wszelkie wciskam. No proszę. Um. Nie no, sobie otworzymy to, no bo się zamknęłam. O, tu chyba tego czegoś nie czytałam. Nie wiem, czy to czytałam. Nie, tego nie. Dział Komunikacji Wewnętrznej. Przesłuchanie badacza Beckera błyskawicznie wpłynęło na liczbę poufnych informacji ujawnionych w rozmowach w komicie. Szpiegostwanie dla Edisona. Że, o, bardzo. E, ja się zastanawiam w sumie, czy czytać wam to na głos, czy lepiej bym ja sobie po cichu czytała, a wy na przykład... Mm, a wy sobie na przykład zatrzymacie i doczytacie. <laughs> Stare, sprawdzone metody. <laughs> Brzmi ciekawie. Dobra, ale tak, ciekawie, nieciekawie. Widzę, że i tam można pójść. A i na górze coś jest. Tu coś psika, to to. E, wiadomość tubowa, bez obaw. Jej badania stanowią klucz do wszystkiego.
Cryptic. Who is this message for?
Mhm. Dobra, zanim do tamtych drzwi, to sprawdźmy, co jest właśnie na górze. Chociaż ja się boję, że ja w końcu się zgubię, gdzie w zasadzie jest e, dalsza właściwa droga. O! Interesujące, jakiś David Bishop. Ciekawe, czy powinnam sobie zapisać coś z tego, na przykład numer tej przepustki. Kolejna gazeta. Wyrwane strony z gazety dokładniej. Promień śmierci Tesli ma zakończyć wszystkie wojny. Narzucenie światu pokoju pod groźbą wyrządzenia niewyobrażalnych zniszczeń. A tak w ogóle ciekawe. Yy, narzucanie pokoju <laughs> przez yy, groźbę. A dobra, to patrzyłam, myślałam, że jest tu jeszcze jakaś dźwignia, której wcześniej nie zauważyłam. A jak się okazuje, nie całkiem. To już teraz idziemy do jeszcze wcześniej, tylko tak e, Z drzwi, o które jedynie zahaczyłam. Patrzę, czy tu... O! Tu mogę wejść. To wygląda jak jakiś pokój przesłuchań. Sylwia Bishop. Ona tak w ogóle... O, fu, karaluszyska. Ona tak w ogóle e, przypomina mi Ripley e, z Obcego. Tak nawiasem. O, jeszcze jedna gazeta. Tesla zatrudnia oficera brytyjskiego wywiadu dla zapewnienia bezpieczeństwa informacji na Heliosie. Kolejny znany naukowiec dołącza do stale rosnącej ekipy. Ojej, jaka maska. Upiorna. Mm. O, coś do przekręcania. Hmm. Na razie nie wiem, czy mi to coś daje, czy nie. Hmm. O. Kręciłam jakoś bez tołku.
So this is how suspected Edison spies get interrogated aboard the Helios? Ugh. Wait until my editor hears about this.
Mm. Tak, ale właśnie to wszystko naprawdę sugeruje mi, że lepiej byłoby stąd spieprzać, tylko chyba już nie mamy gdzie ani jak. No pięknie, tego nie otworzymy. Mm. Zaraz. O, to jest takie jakieś niedomknięte dziwnie. A... Dobrze, jedną już włączyłam, czyli co? Powinnam tak... I pytanie, czy ja mogę tak po prostu wrócić i pobiec w drugą stronę jakoś? Może to by miało jakiś sens? Nie wiem, zaraz się okaże. Mm. No tak, tu zamknięte. No proszę.
Hello? Any, anyone there?
Wygląda, jakby ktoś tam był. Tylko no właśnie. O dziwo tym razem światłość się stała, a nie zgasło, coś od razu się wyłączyło na starcie. Hmm, dla panów. Na pewno, Rose, chcesz tam wchodzić? No ja myślę, że nie chcesz. Hmm, tu co, dla pań też nie wejdziemy. No trudno. Mam nadzieję, że dzisiaj Rose nie chce. Za potrzebą... Oj, przyotwarte drzwi.
Hmm. <laughs> Ktoś mu dorysował, e, ktoś przerobił go na diabła, krótko mówiąc, wymowne. W obliczu tego wszystkiego może i adekwatne, cholera wie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na razie właśnie spróbujmy ten... Aha. Tu sobie otworzyłam przejście, ale tu... A, zaraz, zaraz. To już otworzę od razu tutaj. No tak. A zanim tam, to ja może wszystkie te drzwi posprawdzam lepiej. Aha, zamknięte. To sobie mogę próbować sprawdzać. Zaraz stąd przylazłam. Bo ja już tak gubię się, skąd przyszłam. Nie, no nie mogłam stąd przyleźć, jak tu zamknięte. Wow! No jasne, wszystko się psuje. A, niedobrze. Kolejna rzecz do badania. Kolejny jakiś badacz. Hmm, może z tych badaczy e, porobili, po, może badacze poprzerabiali na obiekty badań. Kto ich tam wie? Raport o incydencie. E, zgodnie z protokołem A dwanaście oficerowie powitali jednostkę przybywającą z Sydney. Kiedy gość nie wyszedł na pokład zgodnie z instrukcją, oficerowie wsiedli na łódź w celu przeprowadzenia rutynowego przeszukania. Gościa nie odnaleziono na pokładzie. Podobnie jak dokumentów wystawionych przez Wondercliff e, oraz regulaminowego stroju. Dalsza inspekcja jednostki wykazała zauważalne, ale niegroźne zadrapania na sterburcie. W dziennikach nie było informacji o wgnieceniu, gdy statek opuszczał Sydney, dlatego możliwe jest, że w trakcie podróży na Heliosa jednostka spotkała się z innym statkiem. Jest to już jedenasty podobny przypadek w tym roku. Hmm. No to wygląda.
Confirmed Edison agents? Seems like their rivalry is alive and well.
Mhm. I co? Gazeta, premier żąda uwolnienia naukowca. Nie pierwszego, jak widzę. No, e, robi się naprawdę dziwnie. E, tak, taka tajemnica bardzo mi odpowiada, a ja tu kątem oka widziałam wcześniej drzwi właśnie znowu z tymi cosiami do kręcenia. Dobra, to okręcę bez stołku jakoś. Nie wiem, czy jest jakiś określony układ tego, czy mam sobie tak byle jak tym kręcić? Nie wiem, próbuję byle jak. Hm. Może w końcu zaskoczy. Hm. Albo i nie. Może będę tak kręcić w nieskończoność?
Mm. No dobra, gro. Bo się zaraz wkurzę. O! <laughs> A wystarczyło zagrozić, że się zaraz wkurzę. Ach, ta moc sprawcza, no brawo ja. Dobrze, tu jeszcze zobaczmy papieżyska, jakieś bez ręki. Prawdopodobnie uśpiony agent, okej. Ale hmm. No nic, nie komentujemy. Tutaj paszport jakiś, jakiego, jakiejś technika. A, no dobrze, to drugą dźwignię.
That should do it. Now to find Ada.
Mm, tak, pojedźmy windą. Już nie mogę się doczekać. Nie ma to jak wsiadać do windy w, na statku, yy, na którym wszystko się psuje. No ale cóż, co to jest? Mam to zbadać. Wytarta karta kodowa. Aha. To chyba warto ją wziąć i od razu używamy. Wow!
Ah! What the hell? Hey! Hey!
No, jednak nie jesteśmy Rose tutaj takie same. Tylko nie wiem, czy to dobrze w takim układzie. A, i znowu jakieś, e, patrzę, wykrzaczenie gry nastąpiło. Ale dobrze, rozdział drugi, Ogień Prometeusza nam się tutaj zaczyna. E, stąd też... Mm, wydaje mi się, że to dobry moment na koniec odcinka. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję właśnie, że Wam seria, pomysł na serię się podoba. A na razie to tyle. Trzymajcie się. Cześć.